Tematem naszego wykładu są próby ratowania Rzeczpospolitej Obojga Narodów w osiemnastym wieku. Z naszego wykładu dowiecie się, kto objął władzę w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym, w jaki sposób próbowano zmienić ustrój polityczny Rzeczpospolitej Obojga Narodów, czym była Konfederacja Barska oraz kiedy miał miejsce pierwszy rozbiór Polski. Zapraszam. Po śmierci Augusta trzeciego Sasa odbyła się kolejna wolna elekcja. Główną rolę polityczną odgrywały wtedy w Rzeczpospolitej dwa stronnictwa. Pierwsze, zachowawcze, skupione wokół arystokracji, możnowładców, magnatów, którzy uważali, że Polsce niepotrzebne są żadne reformy, że ustrój Rzeczpospolitej Szlacheckiej należy zostawić w spokoju. Drugim, drugim stronnictwem byli ludzie związani z Czartoryskimi. To stronnictwo nazywane było czasami familią. Oni uważali, że Polsce potrzebne są reformy. Jednak tak naprawdę te reformy można wprowadzać tylko i wyłącznie w oparciu o Rosję, która musi na nie się zgodzić. I właśnie w oparciu o Rosję, a dokładnie carycę Katarzynę drugą, familia przeprowadziła wolną elekcję. Królem Polski został związany z familią Czartoryskich Stanisław August Poniatowski. Już pierwsze reformy miały miejsce na Sejmie elekcyjnym. Zwiększono dochody z dóbr królewskich, zwiększono dochody państwa poprzez powstanie mennicy państwowej. Pojawiły się też również pomysły zwiększenia liczebności armii do trzydziestu tysięcy żołnierzy. Przypominam, że w ówczesnej najbliższym sąsiedztwie polskim armia pruska liczyła sobie około stu tysięcy żołnierzy, armia austriacka dwieście tysięcy, zaś armia rosyjska trzysta tysięcy żołnierzy. A więc taka reforma była Polsce bardzo potrzebna. Próbowano również wprowadzić cła generalne na wszystkich granicach Rzeczpospolitej, co niestety nie zakończyło się sukcesem z powodu sprzeciwu Prus. Kolejne reformy zostały zablokowane przez zachowawczą postawę szlachty. Szlachty, która uważała, że Stanisław August Poniatowski jest zbyt blisko związany z Rosją. Dla szlachty wrogiem był, była zarówno Rosja i caryca Katarzyna druga, jak i Stanisław August Poniatowski i próby reform związanego z nim stronnictwa.
Dlatego też w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym w miasteczku Bar na Podolu zawiązana została konfederacja części szlachty Rzeczpospolitej Obojga Narodów, zarówno sprzeciwiającej się królowi, jak i sprzeciwiającej się Rosji. Rozpoczyna się tak zwana Konfederacja Barska, okres czteroletnich walk, właściwie wojny domowej między wojskami królewskimi, armią rosyjską a konfederatami. Walki, które toczyły się praktycznie na a większości obszaru Rzeczpospolitej, między innymi tutaj w Krakowie. Konfederacja Barska zakończyła się w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim. Do końca tej konfederacji przyczyniło się, przyczyniła się próba porwania Stanisława Augusta Poniatowskiego, którego, która miała miejsce w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym. Konfederaci uznali, że doskonałym pomysłem będzie wzięcie króla jako zakładnika. Tak też się stało. Wracający na Zamek Królewski król został porwany przez kilkunastu spiskowców. Podczas tego porwania zdołał jednak ich przekonać, aby go wypuścili. Król powrócił nad ranem spokojnie na piechotę na zamek i właściwie starał się bardzo, aby całą sprawę wyciszyć. Jednak ościenne mocarstwa miały inne plany wobec Rzeczpospolitej. Zwłaszcza Prusy, które uważały, że należy się im rekompensata. Za co? A za to, że Rosja odniosła właśnie kolejny wielki sukces w wojnie z Turcją, wzmocniła się znacznie, a więc Prusy dla osiągnięcia równowagi sił w Europie powinny coś zyskać. Oczywiście najlepiej kosztem Polski. Chodziło rzecz jasna o Wielkopolskę oraz Pomorze Gdańskie. Austriacy oczywiście postanowili również coś zyskać, zwłaszcza że niedawno utracili na rzecz Prusaków Śląsk. Interesowali się szczególnie Wieliczką i Bochnią z oczywistych względów. Kopalnie soli ciągle przynosiły całkiem spore dochody. No i pretekstem do pierwszego rozbioru było właśnie porwanie Stanisława Augusta Poniatowskiego. Rozbiór miał miejsce w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Wzięła w nich udział oczywiście Rosja, Prusy i Austria. Zmuszono posłów szlacheckich, aby ten pierwszy rozbiór potwierdzili uchwałą sejmową. Zmuszono wręcz pod bronią. Tak też się stało. Sejm Rzeczpospolitej uchwalił pierwszy rozbiór. Zgodził się na pierwszy rozbiór. Ale jednocześnie ten pierwszy Sejm rozbiorowy uchwalił też kolejne reformy. Armia zwiększyła się do trzydziestu tysięcy żołnierzy. Powstało coś w rodzaju rządu, tak zwana Rada Nieustająca. Powstała też Komisja Edukacji Narodowej, czyli pierwsza w Europie, pierwsza w Europie Ministerstwo Edukacji.
Tej Komisji Edukacji Narodowej podlegały szkoły, podzielone na podwydziałowe i wydziałowe. Uchwalono pierwszy zestaw podręczników, wspólny dla wszystkich szkół. To były reformy bardzo nowoczesne, nawet jak ówczesną oświeceniową Europę. Jednocześnie do polityki wchodzą ludzie wychowani przez szkołę rycerską, przez Collegium Nobilium. Ludzie, którzy uważają, że Polska może na powrót stać się ważnym mocarstwem europejskim. Którzy uważają, że system polityczny Rzeczpospolitej Szlacheckiej jest przestarzały i należy go zmienić. I takie działania będą podjęte już za kilkanaście lat. Dzięki staraniom familii Czartoryskich w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym w porozumieniu z Rosją królem polskim zostaje Stanisław August Poniatowski. Wprowadzone zostają też pierwsze reformy zmierzające ku zwiększeniu dochodów państwa oraz zwiększeniu liczebności armii. Oczywiście działania takie nie są na rękę ościennym mocarstwom, przede wszystkim Prusakom oraz Austriakom, ale też również Rosji. Wykorzystując sytuację polityczną w Polsce, a przede wszystkim próbę porwania przez konfederatów barskich w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, państwa te przeprowadzają w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim pierwszy rozbiór Polski. Zapraszam do rozwiązania testów.